Siemka, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić miksturę krzywdy oraz krzywdy 2 w Minecrafcie. Zapraszam do oglądania. Na początku stawiamy statyw alchemiczny, teraz nalewamy do pustej butelki wody i umieszczamy ją w dowolnym miejscu na dole statywu. Następnie kładziemy netherową brodawkę tutaj na górze i płomiennym proszkiem aktywujemy statyw. Czekamy, aż brodawka przejdzie do butelki. Gdy już to zrobiła, to otrzymaliśmy klarowną miksturę, do której dodajemy oko pająka i czekamy, aż przejdzie do butelki. Gdy już przeszło, otrzymaliśmy miksturę zatrucia. Teraz dodajemy do niej sfermentowane oko pająka i czekamy. Teraz mamy miksturę krzywdy. I standardowo, żeby wzmocnić efekt, dodajemy jasnopył. Czekamy chwilę. I teraz mamy miksturę krzywdy 2. Teraz dodamy proch, aby zrobić miotaną miksturę, ponieważ podczas walki przyda się miotana mikstura do rzucania w przeciwnika. Otrzymaliśmy taką miksturę właśnie. I teraz myślę, że możemy przejść do testu. Zadała nam ona bardzo dużo obrażeń. Dwie takie załatwiłyby przeciwnika. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się spodobał, możecie zostawić pod nim łapkę w górę oraz napisać jakiś miły komentarz. Nie zapomnijcie też o zasubskrybowaniu kanału.